Koszyce, ostatnia gmina w Małopolsce lewobrzeżnej Wisły, z pozoru sielanka, ale to właśnie tędy przetaczają się tysiące ciężarówek. Bój o obwodnicę trwał dziesięciolecia. Wreszcie rusza budowa.
Cieszę się bardzo, że udało się doprowadzić do e, szczęśliwego zakończenia tego etapu, prawda? Bo to jest pierwszy etap. Dzisiaj, dzisiaj rozpoczynamy, mam nadzieję, że szybko ukończymy.
Będziemy realizować kontrakt budowę obwodnicy o długości około półtorej kilometra z dwoma drogami serwisowymi, każda o długości kilometr.
Obwodnica Koszyc to część trwającej batalii budowlanej na drogach niezbędnej, bo to właśnie w Małopolsce ruch na trasach głównych, wojewódzkich i lokalnych jest największy w Polsce.
To pokazuje, że tak naprawdę inwestycje na drogach wojewódzkich, ale nie tylko na drogach wojewódzkich, bo również na, na drogach, inwestycjach na drogach krajowych w naszym województwie są na bardzo wysokim tempie i można śmiało użyć stwierdzenia, że Małopolska jest takim wielkim placem budowy, bo i drogi, ale również koleje.
Nie da się rozwijać regionu bez nowych dróg i ta kwestia na pewno stanie się ważną częścią nowej strategii dla Małopolski do roku dwa tysiące trzydziestego.